Jo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hearthstone'a. Dzisiaj będziemy kurde grali Tempo Mage'em i jak chcecie kolejny odcinek z Hearthstone'a, to zostawcie trzy miliardy łapek w górę, to będzie kolejny odcinek już jutro, a jak nie zostawicie, to nie będzie i skończę karierę. To tyle tytułem wstępu, przechodzimy do rozgrywki. Jak tam dzień minął? Bo mi całkiem dobrze. Znaczy, trochę dalej chory jestem, ale poza tym wszystko gra. No. Mamy Warlocka, całkiem spoko. Całkiem spoko.
Niech rozpocznie się gra.
Kij ci w oko. Rozpocznie się gra, albo się nie rozpocznie. Dobra, sekrety oczywiście wrzucamy. Żarzyciele możemy zostawić i lecimy. I lecimy, lecimy. O, proszę, jakie rozdanie. Kurde, no normalnie magia. Magia Kaina. Tylko proszę, nie wyskakuj mi ze, ze Flame Impem, ani z Voidwalkerem. To jest, to jest problem, tak? Zombiak. No dobra, jak zombiak to nie jest to Zolok, więc nie ma takiej tragedii dużej. Więc zagramy sobie tego cymbała. Zobaczymy, co on zrobi. No pewnie zaatakuje tego Mana Wyrma. Nie widzę tutaj innej możliwości z jego strony. Czas zobaczmy. Może nie zaatakuje. Hmm, jednak. Immortal Coin. No to jest najgorsza z, z, z tych z możliwości. No tutaj skoinujemy sobie żarzyciela. Nie ma on jakichś super mega zastosowań dużych, ale mamy idealny mana curve'ik. Tutaj wszystkie tam trzy, cztery, pięć. E, to raz. Hmm. Dwa, w tej turze można pomyśleć o lustrzanym bycie. Bo to jest tura numer cztery, czyli tutaj można się spodziewać Twilight Drake'a albo Shreddera, więc sobie to wrzucimy. Eee, zobaczymy, co on zrobi z tym. No, zdając moje szczęście, to zagra za chwilę jakąś miniaturową kreaturę jeden na jeden, albo nic nie zagra. Ale to my sobie zagramy w czwartej to i w piątej to, a żarzyciela sobie zostawimy na moment, w którym będziemy mieć więcej spelli, jak na przykład Arcane Missiles. To wygląda całkiem spoko. On czwartą turę skipnął z dropem kreatury, czyli tutaj mamy już szansę na piątoturową kreaturę, ale będzie albo trzecio... Co to było za trzy? A, sowa. No to zdając moje szczęście będzie sowa. No to już w sumie nic nadzwyczajnego nie jest. E, zazwyczaj z tego sekretu dostaje się jakąś kupę. E, no fajnie byłoby tą sowę zabić Hero Powerem, ale mimo wszystko wolę bardziej zagrać Azure Drake'a na stół niż, niż Hero Power w piątej turze i w sumie nic nie zrobić. No Counter Spella mógłbym zagrać, no to w sumie może by nie było takie złe.
Nie mam czasu na gierki.
E, Hmm. Jak ją zabiję obydwiema kreaturami, to dogram se co? Żarzyciela z duplikatem.
Ciekawe.
Tutaj gramy tak, z Renomagiem, z Reno Warlockiem, czyli nie ma co się spieszyć, bo on i tak może się wychylać, więc trzeba go zburstować tak z, z piętnastu, najlepiej dwudziestu obrażeń, no, no to nie jest takie proste. Czy ja mam lethal? No nie, nie mam. Jak zabiję go dwoma kreaturami, znaczy tą Sylwanę, dogram sobie Żarzyciela i Duplicate'a na przykład, to jest całkiem spoko i w następnej turze mam follow-up doktora Booma. Jeżeli zagram teraz duplikację i counterspella i zaatakuję w niego, sprowadzając go na czternaście, on zabije mi Sylwaną coś, plus w swojej turze zagram na przykład doktora Booma.
Nie mogę spocząć na
Yy, I będę miał doktora Booma yy, i Sylwanę i jedną kreaturę. Dobra, zrobimy tak. To, to, to niestety jest dosyć bolesne, tak? Tutaj zdecydowanie, zdecydowanie w stu procentach wolałbym znaczy coś innego niż Sylwana. Bo gdyby tam było coś innego, to bym sobie tym Shredderem zabił, znaczy zaatakował ich i pingiem dobił to coś. I byłoby spoko, tak? Bo bym stracił tylko Shreddera dwa many, miałbym cztery many, mógłbym rzucić Żarzyciela, albo Sekret, albo e, Tajemny Intelekt. No niestety Sylwana i jej agonia troszkę tutaj e, zmienia te plany i trzeba zabić ją dwoma kreaturami, co nie jest fajne. I o ile mm, Sylwana przeciwnika nie przejęła niczego, no to i tak pozbyła się dwóch kreatur łącznie za dziewięć many, więc zrobiła swoje. No tutaj Sylwana nie do końca jest po to, żeby... Znaczy, po to też jest, ale to przejmowanie Sylwany powiedzmy jest takim, taką rzeczą dodatkową.
Nie, mo- nie mogę tego zrobić.
Wiedziałem, że będzie ten doktor Boom. No to jest lipa, bo duplicate mi się na bombach striggeruje. To nie jest fajna rzecz, niestety. Mało prawdopodobne, żeby on zabił na początku coś innego niż bombę. Więc zakładam, że striggeruje się na bombie. I to nie jest dobry układ, to jest bardzo zły układ. Hmm. No, wiedziałem. Wiedziałem, że na bombie. O, jeszcze Big Game Hunter. Matko jedyna. No to jest tragiczna dla mnie sytuacja, tak na dobrą sprawę. Muszę telefon wyciszyć. Bo nie mam co zrobić z tym boomem. I to nie skończy się dobrze. No i nie.
Hmm.
Sprawdźmy. Okej. No rzućmy tak. Może jakaś magia się tu zadzieje i wygramy. No póki on nie ma Reno, jest spoko, bo ma trzynaście H P, więc jest gdzieś tam w zasięgu. Już nawet jedenaście. O, jak dobiera kartę przy jedenastu H P to Reno teraz za sto procent.
Będziemy bogaci.
No ale niestety Molten Giant tutaj jest sporą przeszkodą. No nie wygląda to tak, jakbym miał wygrać tą grę, jeżeli mam być szczery. trzydzieści H P. Oczywiście temat do zjechania, natomiast no, w praktyce to... Temat oczywiście do pojechania, natomiast w praktyce nie w momencie, w którym mój przeciwnik ma sześć kart na stole i dwie kreatury, znaczy sześć kart na ręce i dwie kreatury na stole. Więc raczej to przegrałem. No tutaj Sylwana i Boom no porobiły. Być może powinienem tą Sylwanę zostawić i cisnąć w niego, no tylko że nie miałem ręki, żeby cisnąć w niego, no co. Ani Fireballi, ani niczego, no i tak bym nic wycisnął. A on by zabił w swojej turze Azure Drake'a, ja bym... Yy, Azure Drake'a, dograłby Booma, ja bym co miał? cztery trzy Shreddera, jeszcze jakiś sekret, Żarzyciela, no nie miałbym nic. No, wydaje mi się, że porobiony zostałem i to dosyć mocno i konkretnie. dwudziestu ośmiu damage'a ze speli raczej nie zjadę. On za to osiem damage'a raczej zjedzie, więc... No nie no, nie, nie, nie zrobię tu nic.
Gratuluję.
M K R porobiony. No ale granie tym deckiem z Reno też nie jest przyjemną rzeczą, tak szczerze powiedziawszy. Jeszcze chwilę. To początek też miał dobry. Bo ten zombiak, który mi Mana Wyrma z, z, porobił z Mortal Coilem. Później ten Żarzyciel, który zginął od Dark Bomby i zombiaka. Mirror Entity w sowę tylko, wyciszony Shredder. No miał dobry początek, nie ma co ukrywać. Bywa! Lecimy do kolejnej gry. Czyżby Agro, Agro Shaman?
Rozpocznie się gra.
Zaczynamy. Dobra, jeżeli to jest Agro Shaman, to ja chcę coś szybszego, tańszego. Mana w, w, Wyrm oczywiście zostaje. Mhm. Nie wygląda to tragicznie. Pomijając może kwestię tego, że jeżeli teraz dostanę totem golema albo tego troga, to będzie słabo.
No Trog jest bardziej lightowy od totemu. A, Rock Beater, fuck you. To jest lepszy Rock Beater tak na dobrą sprawę niż Lightning Bolt. Więc też nie będę narzekał. Nadmiernie. Frostbolt. Nie, zostawię.
Już ja im pokażę.
Zostawię? Pytanie, co on zrobi. A, nożownik, okej. Nożownik to jest imbastyczny, bym powiedział. Zabijemy sobie nożownika. Sprawdźmy najpierw sekret. Duplicate. No duplicate na tego raczej średnio mi się widzi. Zagramy sobie to, zabijemy sobie typa. Oczywiście torcza, bo mamy trzy many, no to fajnie wykorzystać trzy many zamiast dwóch, a po drugie Roaring Torch się wkłada do deku, więc też całkiem spoko. No fajnie byłby, gdyby, fajnie byłoby, gdyby to był counter, counter spell, ale to niestety counter spell, na counter spella nie wygląda. Hmm. No nie chcę skipować tury jakoś super mega specjalnie. Dwóch tych mi się raczej specjalnie nie przyda w ręce. Ale istnieje szansa, że to będzie agresywny szaman. No niestety nie jest. E, więc no cóż, mamy dwóch Mad Scientistów w łapie. No to był trochę dumb play, ale nie miałem co zrobić. No mogłem rzucić Frostbolta, ale wtedy w piątej turze nie miałbym co zrobić, więc tak. Nie w pięć, nie w dziewięć. Na chwilę. No jeszcze jego nie rzucamy, rzucimy sobie tego. Mamy Counterspella. O, czyli sekrety w bardzo dobrej kolejności.
Chętny na przygodę?
Chociaż w sumie no, w tym wypadku to dobrze, że miałem Mirror Entity. A chociaż no, w tym wypadku już słabo, że nie miałem Mirror Entity. Aha. Jest to łódź. Dobra, zrobimy tak. Zagramy sobie za Zyziela. Strzelimy se tu. Bardzo ładnie. I graj. Mam dwadzieścia pięć H P w szóstej turze, więc tragedii nie ma. Jeszcze jakby Doomhammera nie było. Marzenia nie do spełnienia. Okej, Shredder i Mad Scientist mogą być. No i gdzieś tego będzie trzeba wcisnąć. <clears throat> Tylko tak, żeby był jakoś chroniony.
Chodź tu i walcz, robaku!
No, of course. Uwielbiam Mirror Entity. Zawsze kopiuję dobre kreatury. Takie mocarne.
Parszywie się czuję.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybywa!
Backpiece.
Zaproponuję Arcane Missiles. Nie, Fireball. osiemnaście. cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na. Plus mam jednego counterspella na ręce. Znaczy na stole. Umieram.
No i mat. Gratuluję.
Hmm. Ale nawet jakbym to pozabijał, to i tak bym przegrał. O Boże. A miałem taką fajną pozycję w tym sezonie. Ale widzę, że ta pozycja zostaje zbyt długo utrzymana. Nawet gdyby pozabijał te kreatury, to tak bym umarł, bo on mi z samego Doomhammera zadał dziesięć, Hero Power dwa to jest dwanaście, Crackle to jest minimum trzy to jest piętnaście, Leper Dom Śmierci to jest siedemnaście. Ach, to cóż.
Wciąż już się oleje.
Niech rozpocznie się gra.
Tak się w sumie zastanawiam nad jedną rzeczą, ale dobra, mniejsza z tym. Było, minęło, z wiatrem przeminęło. Łuczennica czarownika. No dobrze, może być. Zobaczymy jeszcze, z czym gramy. Eee, no zagrajmy ją. Plup, plup.
Kiedyś będę taka jak ty.
Okej. Może być. Na pewno ją zabijemy. Co, portal? Czy draw? Ja bym rzucił draw. Dobierzmy. <clears throat> Dobierzmy. <clears throat> Nie ma sto procent szansy, że zabiję. A jak powiedzmy te trzy pociski w niego, to będzie słabo. Więc to mi się bardziej podoba. On ma na bank żarzyciela na ręce. Plus coin, plus coś tam. Więc może być słabo w tej turze. No może nie ma? W takim wypadku może nie mieć w sumie.
No dobra. Shredderek, poproszę. Mógłbym rzucić tego z tym, ale to jest pewniejszy drop. Mógłbym rzucić tego i tego, ale Frostbolt, Flame Cannon i nie mam tych kreatur, a mogę to wykorzystać do speli, które mam na ręce. Tego sobie zagramy na przykład w tej turze z portalem i zostawimy sobie Żarzyciela i dwa spele na gdzieś tam siódmą, szóstą turę. Czyli w sumie dwie tury później. No zobaczymy. Jest Wyrm. Jest Flame Cannon.
To sobie, dobra?
I są Arcane Missiles. Counter Spell to mi tak potrzebny. Zrobimy tak. I zrobimy tak. Skoro mamy dwa spele do Żarzyciela, to niech będzie. No, pasjonująca walka, muszę przyznać. Jedna z lepszych, jakie widziałem w tym sezonie.
Ja im pokażę.
Ile Bill?
Piszę ci to do
No strzelę se. Dosyć wyrównany ten meczyk. Jest, wreszcie Żarzyciel. O, nie ma Mirror Entity. Cóż to takiego? No, super. Jak ja nienawidzę tych sekretów. Jak ja ich kurwa nienawidzę. Mirror Entity dwa razy dwa jeden kreaturę. Counter Spell kantruje kurde dobieranie jak umieram albo coina. No wspaniale po prostu. Ech, Jezu.
Służę władcy ognia.
Muszę to zabić. W dużym priorytecie. Na pewno trafię.
Gotowe.
A, dobrze. No, posprzątane. Ślicznie. Bardzo dobry Żarzyciel. Lubię cię. I like you, I like you, I like you so much. Teraz się pojawia pytanie, co za sekret.
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Okej, no nie jest to Mirror Entity, czyli Duplicate, Counterspell, Effigy. Coś w tym stylu.
Oczyścicie ogień!
Chyba trafił. Powiedziałbym, że to tura taka dwa na dziesięć.
Sekret. Okej. A to jest pewnie Mirror Entity. Ja pewnie teraz dobiorę Booma. Nie, Antonidasa. To kurwa wspaniale po prostu. Po prostu wspaniale. No, to... Eee. Walka na dobieranie kart i Hero Power. Dobra, Azure Drake może być, bo kombi się z tym. A to jest Mirror Entity, bo się podświetlił ten spell. Jakby ktoś nie zwrócił uwagi. To to jest całkiem spoko, no bo w następnej turze mamy Antka z, z tym, z, z buzującą pochodnią. Więc wygląda to nie najgorzej. No, jakaś odmiana, przynajmniej nie dwa jeden, jeden trzy, trochę lepiej. No, spoko.
Potrzebujesz mojej pomocy?
Spoko loko, Antonidas ci w oko.
A, gotowe.
Mógłbym strzelić w niego, ale to nie ma sensu, bo jak on przeżyje, to jest atak, ping, fireball, fireball i on nie żyje. W związku z czym strzelanie w niego, zostawienie wyrma na stole nie jest zbyt sensownym pomysłem, ani potrzebnym. No dobra, moi drodzy, wygraliśmy wreszcie jakąś grę, hurra! Jej! Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnego odcinka, który będzie, o ile zostawicie trzy miliardy łapek pod tym filmikiem. A już niedługo challenge, jak będę jadł super kwaśne żelki. Posypane cukrem, pudrem i polane ma- majonezem. Ale to jak zostawicie pięć miliardów łapek w górę. A póki co na razie do zobaczenia. Hej, ja. A ty to się patrzysz.